Meksyk. Wielu z Was kojarzy go z pięknymi plażami, szmaragdowym kolorem wody i świetnymi imprezami do białego rana, co już mogliście zobaczyć u mnie na vlogach. Ale też ma drugą stronę medalu. Porwania, morderstwa, narkotyki i przestępczość zorganizowana. Ale czy warto przez to rezygnować z wakacji tutaj? Myślę, że nie. Statystyki pokazują, że łatwiej zginąć w wypadku samochodowym w Polsce niż na jednej z meksykańskich plaż. Zapraszam na odcinek.
Siema. Dzień zaczynam od treningu. Tydzień nie trenowałem. Potrzebowałem przerwę, ale trzeba wracać do formy. Przyda mi się ten tydzień. Przyznam szczerze, że byłem naprawdę przetrenowany, no bo bardzo się szykowałem do mojej walki ostatniej. Także przydało mi się to, ale trzeba wracać. Udało mi się teraz dojść jeszcze od innej strony, trochę niż wcześniej byłem. Wam pokażę, jaki jest sztos. Tylko żeby mnie muzyka nie złapała. Konkretnie, co? Tak konkretnie to wygląda. Serio. Ale idę i tak jeszcze do lepszego miejsca dojść. W ogóle jest dzisiaj sobota. Ten filmik będzie wrzucony dopiero prawdopodobnie w poniedziałek. Będzie połączenie po prostu soboty i niedzieli. Bo w sobotę wjechał jeden filmik, w niedzielę życie nocne. Także nie widzieliście, to sprawdźcie. No i dzisiaj podziwiam. Pięknie. <laughs> Brak słów.
No i tak, dzień się kończy. Przyjechałem tutaj zwiedzić jakieś ruiny. Niestety się nie udało, zamknięte. Posiedziałem na plaży chwilę, spotkałem Polaków. Mam nadzieję, że później nam wyjdzie dalsza część, bo tak w połowie jesteśmy umówieni na imprezę. Oni jeszcze nie wiedzą, czy przyjadą tam, gdzie ja mieszkam, bo jestem trochę, znaczy trochę daleko, no niedaleko, no 10 km dalej. Jeśli się uda, to fajnie, jeśli nie, pozdrawiam, jeśli to oglądacie. Miło było poznać. W tym odcinku, to już, znaczy w tym odcinku już, dzisiejszego dnia, to już tyle, ponieważ reszta będzie już życia nocnego w Cancun, co już pewnie widzieliście, bo ten film będzie po tym opublikowany. Także nie ma co przeciągać. Kolejna część z niedzieli. Zapraszam. Siema wszystkim w kolejnym vlogu. Dzisiaj jadę do centrum miasta Cancun, czyli nie tutaj, gdzie jest strefa hotelowa, tylko jadę zobaczyć, jak żyją lokalsi. Odwiedzę tam jakiś market, pochodzę uliczkami różnymi i porozmawiamy szczególnie o tym, czy w Meksyku jest bezpiecznie, żeby przyjechać tutaj na wakacje. Dużo osób pytało się mnie, czy się nie boję jechać do Meksyku, że tam przecież jest niebezpiecznie, że są kartele, że ludzi i takie tam. Poczytałem dość dużo różnych statystyk na ten temat, żeby mieć mniej więcej obraz, taki jak powinien być. I powiem tylko tyle. Znaczy powiem na początku tyle.
Myślcie sami. Nie czytajcie za dużo internetu, bo jakie wiadomości się daje do internetu i do telewizji? Tylko te złe, bo ludzie lubią o tym czytać. Nikt nie patrzy na to, że ileś tam milionów rocznie ludzi przyjeżdża na wakacje, nic się nie dzieje, ale jak coś gdzieś się stanie i to u lokalnych ludzi, między sobą oczywiście, pewnie kartele albo coś, to wszędzie się o tym trąbi, co jest dla mnie głupotą. Znaczy głupotą, no wiadomo, ludzie lubią o tym czytać, ale później ludzie mają obraz tego, jak tutaj jest źle, jak niebezpiecznie, żeby tutaj nie przyjeżdżać i tylko powielają te informacje. Nie można tak. Świat jest piękny, pamiętajcie. Tylko czasem niektórzy za dużo gadają i po prostu później się robią takie obrazy tego pięknego świata. Dla mnie Meksyk, mimo tego, że jestem tu parę dni, to i tak myślę, że na pewno spędzę tu świetny czas. Nie boję się tutaj być. I no i co? Dobra, zapraszam na dalszą część odcinka. Dobra, jedną z ważnych rzeczy właśnie co do bezpieczeństwa tutaj jest to, że jeżeli ktoś myśli, że jest duże prawdopodobieństwo, że pojedzie na wakacje do Meksyku i coś mu się stanie, to się bardzo myli, bo jak sprawdziłem statystyki, to większe prawdopodobieństwo jest to, że na przykład ktoś zginie w wypadku samochodowym w Polsce, niż to, że zginie na wakacjach w Meksyku właśnie. Także się zastanówcie. Naprawdę nie ma co popadać w obłęd. Na pewno są takie dzielnice, miasta i tak dalej, gdzie się nie wchodzi, gdzie nie powinien turysta przyjeżdżać. Ale jeżeli ktoś przyjeżdża na wakacje, naprawdę myślę, że nie ma się czym martwić. Właśnie się zapuściłem trochę bardziej w centrum. Zaraz wam coś pokażę jeszcze. Street food. Ala. Idę właśnie zobaczyć do takiego tutaj słynnego miejsca, Los Palapas. Ale o, polska flaga nawet tu jest. Ale właśnie przeczytałem przed chwilą, że może być dzisiaj zamknięte. I z tego co widzę, jest wszystko tu pozamykane. Nie wiem, czy na pewno w dobrą ulicę wszedłem. <laughs> Coś tu jest. A, tu chyba jakaś dyskoteka była albo coś. Ale wszystko rozwalone. Przyszedłem właśnie do takiego parku teraz, gdzie wszyscy ludzie się wieczorami spotykają. Znaczy nie wszyscy, ale bardzo dużo ludzi się spotyka właśnie wieczorami. Tutaj widać jakieś pootwierane knajpki małe. No ale to nie jest to, co miało być. Nie wiem, czy dzisiaj po prostu w niedzielę tak słabo jest. Kurczę, niestety chyba nie trafiłem, a jutro stąd już wyjeżdżam. I w sumie na pewno tu wrócę jeszcze, bo stąd mam lot dalszy. No ale szkoda.
No i tu macie normalne ceny, tak jak powinny być właśnie w Meksyku. Jakiś burrito po 2,5 dolara. No wszystko jest 1/3 tej ceny, co w strefie hotelowej w Cancun. Ale tak, no tutaj przyjeżdżają typowo lokalsi, także no tutaj też w ogóle tanio. Po 2, 2,5, po 3 dolary. Fajnie też zapuścić się w takie miejsca, gdzie nie wyglądają tak dobrze jak reszta. Przynajmniej można zobaczyć obraz też tego innego Meksyku. Oczywiście podkreślam jeszcze raz. Cały ten rejon tutaj, to całe wybrzeże jest bezpieczne dla turystów. Także mogę sobie tak chodzić takimi uliczkami w takich miejscach. Znaczy bezpieczne, no. Wierzę w to. <laughs> Wierzę, że jest bezpieczne. Ale im idę dalej, tym są ciekawsze ulice. Przejdę się jeszcze kawałek. Tak w ogóle opcja jest taka. Jutro miałem jechać do Tulum, ponieważ tutaj się pogoda ma popsuć. Ale zobaczyłem, że w Tulum też ma nie być za ciekawej pogody. I nie wiem, czy nie popłynę po prostu na jakąś wyspę na 2 dni. Na przykład na Holbox albo coś takiego. Jeśli ktoś z Was tam był, dajcie znać w komentarzach, co polecacie tam zobaczyć. Bo z chęcią chyba, no tak mi się wydaje, że się tam właśnie wybiorę. O, policja w parku siedzi. No nie, no nieźle to jest. Gracias.
Wiecie co? Teraz to może głupio zabrzmi, co powiem i tak dalej, ale się zastanawiam, czy Meksykanie piją kawę w ogóle. Ja tu nigdzie nie mogę znaleźć jakiejś normalnej kawiarni. Naprawdę nigdzie. I jeszcze od początku, jak tutaj przyjechałem, ani raz też nie piłem dobrej kawy. <laughs> Takiej dobrej, wiecie, że naprawdę mocnej, po której jest od razu kibel. Tutaj takiej nie znalazłem. Ale gdzieś szukam, mam taką ochotę na taką naprawdę mocną kawę i gdzieś w końcu znajdę. Nie no, te uliczki tu naprawdę wyglądają mocno, a to i tak jestem w takim normalnym mieście. To pomyślcie, jak musi wyglądać w innych miastach. <laughs> Może uda mi się pokazać jeszcze dziś. A wiecie, co mnie jeszcze rozwala? To też jest mocne. Jak ktoś najwięcej gada, kto tu nie był na przykład. <laughs> Tylko gdzieś wyczytał. I na przykład, że mogą cię tam pobić, że cię na bank okradną i tak dalej, i tak dalej. No ale przecież to w każdym kraju się może stać. W Polsce się wejdzie w złą dzielnicę i tak samo mogą was pobić, okraść. Wszędzie, naprawdę wszędzie. Tak w ogóle na tą podróż mama przykowała mi różne kieszonki, skrytki takie. Na przykład mam tutaj jedną, w rękawie jest jeszcze jedna, tu, tu. Wiecie, że jak będę szedł na przykład, to w rękawie w ogóle nie czuć takie. Znaczy to mi nie jest tutaj potrzebne, nie na pewno, o czego by się nie przydało. Nie w Meksyku, to raczej sobie zrobiłem na przykład na Brazylię. No, teraz powiem głupio, no ale tam słyszałem, że to jest łatwo. Mam wielu kolegów, którzy byli i po prostu kradli. <laughs> Także tam jestem przygotowany na to. Nawet sobie wziąłem telefon zapasowy takiego starego iPhone'a 4 czy 5, że jak mają wziąć, to będzie w kieszeni, a normalny będzie pochowany. Nawet w spodenkach to mam od środka różne takie te kieszenie porobione. Uważam, że czasem to jest mądrze takie coś zrobić. No bo to jednak zawsze dodatkowe wasze bezpieczeństwo. No ale w Meksyku to się tym w sumie nie przejmuję. Wiecie, ja też się nie będę zapuszczał nie wiadomo gdzie i na jakie rejony, no bo po pierwsze, że nie mam na to czasu. Będę tylko 3 tygodnie, za 3 tygodnie już wylatuję dalej, a mam naprawdę dużo do zobaczenia. Myślę, że Meksyk bym chciał tak dobrze zwiedzić. Jeju, parę dobrych miesięcy. I to naprawdę. Na pewno by było fajnie, ale na razie nie czuję takiej potrzeby. Kawka ze Starbucksa. Taka mała rzecz, a tak cieszy. Nawet co nie wyobrażacie. <laughs> Była pyszna. I dodatkowo znowu naspidowany łażę. <laughs> Także brakowało mi tego. O. Ja to zjeść sushi. Idę jeszcze na sushi. Ja. O tak, okej.
Wróciłem już do siebie i mój idealny plan legł w gruzach. Chciałem sobie wziąć piwo, pójść na plażę. I niestety, od 17 nie sprzedają piwa w niedzielę. Nie wiem dlaczego, no ale tak jest, niestety. Ale idę jeszcze zobaczyć do jakiegoś beach baru. Może po prostu tam kupię. Pokazywałem wam, jaką fajną koszulkę już mam. Logo. Nie wiem, czy na plecach zobaczycie. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście. <laughs> Ciężko określić. No, ale moje motto życiowe. Mimo brzydkiej pogody i tak cała plaża ludzi. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. A w sumie jest niedziela, dobra. <laughs> Cofam to. Mariachi. W beach barze też impreza, dobra. Ani jeden dzień nie widziałem tu tyle ludzi, co dzisiaj. A dzisiaj była najgorsza pogoda. Awantura na plaży. <laughs> Ale silny gościu. To jest fajne tutaj. Ludzie przychodzą na plażę, piją sobie, bawią się, tańczą. Nikt im mandatów nie daje, że piją na plaży. Jej, jak ja pomyślę, jak niektóre kraje są zacofane pod tym względem, że człowiek nie mógł się dobrze rozerwać. W ogóle fajnie było. Fajnie. W takiej pełnej plaży też jeszcze nie widziałem w ani jeden dzień. Ale zmywam się, bo zaraz znowu zacznie padać. Wszystko już tam składają. Jaki plan jeszcze na dzisiejszy wieczór? Nie wiem. <laughs> Się okaże. Chyba idę teraz montować tego vloga dla was. Wrzucić go, żeby ustawić, bo do samego rana wyjeżdżam z Cancun. No bo taka pogoda jak jest teraz, ma być przez najbliższy tydzień, ma padać codziennie. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Chyba mówiłem. Także się stąd zawijam.
No. No może jeszcze wyjdę na miasto wieczorem. <laughs> W sumie jak to ostatni wieczór, to <laughs> wiecie jak jest, no. Szkoda nie skorzystać. A wczoraj było naprawdę całkiem super. A przed chwilą dostałem pytanie od jednego z moich widzów. Gdzie lepiej? Cancun czy Patong na Phuket? No to powiem tak. Patong, nie wiem, czy coś przebija. W ogóle. Gdziekolwiek na świecie. To, co się tam dzieje, to chyba nigdzie się nie dzieje takie coś. No może jeszcze na Pattaya, o, dobra. Ale Patong i tak mi się bardziej podoba niż Pattaya.
Końcówka dnia. Zamulam w chacie. Jakoś mi się nawet nie chciało nigdzie ruszać, szczerze mówiąc. Taki jakiś zajechany byłem tym dzisiejszym dniem. Ale to może też nie dlatego, że coś robiłem takiego specjalnego, tylko po prostu była pogoda taka nudna i chyba to mnie zmęczyło. <laughs> Nie widzę innej możliwości. O 7 pobudka jutro, szybkie śniadanie, zbieram się najpierw jednym autobusem, takim lokalnym kolektywo na dworzec, później łapię busa i sprawdziłem dokładnie, teraz mam 3-4 godziny autobusem do miasta, z którego złapię prom, płynę na wyspę Holbox. Trzymajcie kciuki, żeby była pogoda, bo jak oglądałem zdjęcia stamtąd, to jest taki kozak, że myślę, że kolejne 2 dni jak tam spędzę, to naprawdę przygotuję taki materiał. Już sobie <laughs> nie mogę tego wyobrazić. <laughs> Będzie naprawdę fajnie, tylko żeby była pogoda, bo jak nie będzie, to będzie dupa. Nawet nic nie będę pokazywał, bo nie będzie co. Dobra, nic. Dziękuję, że oglądaliście. Komentarz, <laughs> łapka i tyle. Pozdrawiam serdecznie, do jutra.